Witam serdecznie w następnym odcinku Detroit. W ostatnich trzech odcinkach mógł być trochę gorszy głos, starałam się to wyrównać, no ale zrobiłam to, co mogłam, bo niechcący, znaczy niechcący.
Nie wiem, czy wspominałam, ale bardzo mi się podoba wystrój twojego pokoju. Dobrze oddaje twoją osobowość. Znaczy, podoba mi się.
Creepy, I guess. Okej. Bo po streamie nagrywałam te odcinki i zapomniałam przełączyć dźwięk na dwie ścieżki, a nie żeby na jednej było, więc zrobiłam, co mogłam, do tego jeszcze nie podgłośniłam wystarczająco gry, przez co była zdecydowanie za cicho w porównaniu do głosu, no ale jak to sprawdzałam, to chyba jest akceptowalnie, więc tak. Do tego jeszcze w sumie przez parę dni mam straszny problem, żeby streamować, bo coś chyba z internetem jest mocno nie tak i nie wytrzymuje i nie radzi sobie z kikiem. Jeśli to nadal będzie się utrzymywało, to prawdopodobnie będą tylko streamy na YouTubie, ale no, zrobię, co mogę i zobaczę, co z tego wyjdzie. Jest to bardzo frustrujące, bo bardzo bym chciała dalej grać w Wiedźmina, ale no jak już zaczęłam streamować, to nie chcę tak sama. Dlatego kurde, nie wiem, czy mi się uda zrobić jakiegoś streama jeszcze przed moim wyjazdem. Wy macie, to jak wy to oglądacie, to już jest to wszystko dawno po, bo mam w zapasie mocno. Ale jest to straszne. Z dobrych wiadomości to jest taka, że właśnie jest Black Week i kupiłam sobie The Last of Us. Na razie jedynkę, pewnie później jeszcze dwójkę kupię, ale będziemy grać prawdopodobnie o Detroit.
Dobrze, że Zlatko miał auto. Nasza mała Alice nie będzie musiała marznąć.
Widziałem je kiedyś w garażu. Nie wiem, czy Zlatko w ogóle go używał.
Ci ludzie, z którymi się spotkamy. Skąd się o nich dowiedziałeś?
Od androidów złapanych przez Zlatka. Mówiły, że jacyś ludzie pomagają nam przekraczać granice.
Zlatko też miał pomagać.
A jeśli to kłamstwo? Albo kolejna pułapka?
Wiem tylko, że one w to wierzyły, zanim Zlatko ich nie zabił.
Daleko jeszcze?
Za godzinę będziemy na miejscu.
Wykryto usterkę.
Ojoj.
Włączono hamulce awaryjne.
Jezu, znowu się ziewanie włączyło.
Kiepsko to wygląda.
No trochę. Ale cool samochody.
Zostań w środku, Alice.
No nie wiem, czy coś z tego będzie. Jak taki dym jest, no to nie zapowiada się dobrze. Chociaż się kompletnie nie znam na samochodach.
Co teraz zrobimy?
Bo ja wiem. Pójdziemy dalej na piechotę.
Jest na minusie, Alice zamarznie. Musimy znaleźć jakieś schronienie.
Oj tam, oj tam.
Tutaj nie ma się gdzie zatrzymać, Kara.
Nie no, pewnie coś się znajdzie. A, bo ja mogę chodzić. Już. No i co ja mam niby zrobić? Tylko że ja w którą stronę mam iść tak właściwie? Ja po prostu mam iść? Jezus, nie umiesz szybciej chodzić? Ty drobisz, a nie chodzisz. No popatrzcie. Ja wiedziałem, że da się robić takie mini kroczki. Oho. Może coś z tego będzie.
Tam coś jest.
Wygląda to trochę jak w The Last of Us, taki postapokaliptyczny klimat, a nie przyszłość z androidami.
Musimy się gdzieś schować. Nie możemy siedzieć na mrozie.
Włączyło mi się ziewanie, płakanie.
Chyba już dawno tu nikogo nie było.
Czego chcieć więcej?
Znalazłaś coś?
Nie. Nic, gdzie można by przenocować.
Mhm. Tutaj coś jeszcze jest. No ale wątpię, żeby tutaj się dało w takich małych gównach. Już to pewnie z kartonu zrobione.
Już to.
Strzeżcie się! Niebezpieczeństwo czai się za każdym rogiem.
Okej. Tutaj coś stoi. Tak trochę creepy.
Witajcie na Wyspie Piratów, Wilki Morskie!
Oh shit.
Czeka was tu moc przygód! Witajcie na Wyspie Piratów, Wilki Morskie! Czeka was tu moc przygód!
W ogóle nie jest to creepy. Absolutnie. Statek. No, trochę atrakcji po prostu. Mapa, z czego można skorzystać. Ale czacha fajna. Jezu, nie da mi spokoju to ziewanie. No też nie.
To miejsce jest w rozsypce. Ciężko będzie znaleźć tu schronienie.
No, ale przynajmniej coś jest. Są tu jakieś drzwi? A, że tutaj. Szkielecik. Coś, co lubię. No właśnie.
Ja to zrobię.
Bo coś go masz.
No i proszę.
Następny piracik.
Nic lepszego raczej nie znajdziemy. Spróbujmy się rozgościć.
Zajmę się ogniskiem.
Od razu się to zauważyło, bo było w kadrze zaginięcia Us i Jowa. Dobra, to jak chcecie, to sobie czytajcie. Zespół androidów kandydatem do nagrody. Okej. No mamy tutaj trochę do pooglądania.
Rozpalę je tutaj. Dzięki temu nas nie zadymi.
Rodzinka. Kurde, taka poubierana, a nadal jej zimno. Ja bym w krótkim rękawku to latała, gdybym bachorem była. Ach, te dzisiejsze dzieci. Takie nieodporne. Takie kruche.
Alice?
Broń. To się tak oglądasz, jakbyś się ukrywała. Przy swoich jesteś.
Myślisz, że kiedyś będziemy jak oni?
Nie umiem żyć tak jak oni, Alice. Nigdy nie miałam rodziny. Ale może uda nam się stworzyć własną. I też będziemy szczęśliwi.
Nie ma co na starcie kłamać.
Dopóki jesteśmy razem, nic innego się nie liczy.
Chodź. Powinna się położyć.
To cała historia Kary powinna być wzruszająca, chwytająca za serce. Mnie zwyczajnie nudzi. Czy jestem nieczuła? Nie wiem. Może. Nie mówię, że nie. Czy ja coś jeszcze z tym plecakiem mogę zrobić? A, że zaproponować ciastko. No dobra.
Zostało trochę ciastek. Masz ochotę?
Nie, nie jestem głodna.
To się ciągle przewija. To, że tak ciągle... A, bo to jest to. Wchodzę w ten tryb, żeby widzieć, czy coś mogę wejść w jakąś interakcję, ale tak trochę z przyzwyczajenia.
Wiem, że to był kolejny ciężki dzień. Spróbuj się przespać. Rano poczujesz się lepiej.
Opowiesz mi bajkę, Kara?
W swojej pamięci mam 9000 bajek na dobranoc. <laughs> Znajdzie się coś dla ciebie.
Ależ pan. Jednorożec.
To będzie bajka o jednorożcu, który...
Nie, nie chcę takiej bajki. Wymyśl coś dla mnie.
Aha. Dlaczego gardzisz jednorożcami? Jednorożce są super.
To będzie opowieść o pewnej dziewczynce, która nie chciała się już więcej bać. Marzyła, żeby być taka jak wszystkie dziewczynki, ale Mrok, który jej towarzyszył, odbierał jej całą radość. Wtedy spotkała robota,
Ciekawe, o kim to historia.
który miał słuchać poleceń swojego pana. Ale w końcu poczuł, że powinien się przeciwstawić. Więc sobie postanowili, że uciekną razem, żeby poszukać lepszego życia. Po drodze napotkali wiele różnych niebezpieczeństw, ale tak bardzo pragnęli być wolni, że pokonali je wszystkie. Na swojej drodze spotkali czułego olbrzyma, który obiecał ich chronić.
Jak kończy się ta bajka?
Tego nie wiem, ale każda historia ma morał. Gdy dotrzemy do kresu naszej, zrozumiemy jej sens. Teraz pora spać. Jutro czeka nas wyczerpujący dzień.
Takie wzruszające.
Przyjdziesz powiedzieć mi dobranoc jutro?
Chodź, czuły olbrzym.
Tak.
Ono tu, tylko nie zmiażdż ich.
Tak, oczywiście. Dobranoc, Alice. Słodkich snów.
W sumie nie rozumiem koncepcji żegnania się przed spaniem, mówienia dobranoc, nie wiem, jakiejś całusy i tym podobne. W sensie, ludzie, idziecie tylko spać. Dlaczego ta część przed spaniem dla niektórych ludzi jest tak mega ważna? Już tam walić dzieci, no bo do dzieci to wiadomo inne trochę podejście, którego ja nie znam, więc nie będę się wtryniać. Ale no niektórzy mają takie nawet tendencje do nastolatków, do partnerów, czy coś w tym stylu. W sensie, po co?
To słodkie dziecko.
Tak. Jest bardzo dzielna. Wiesz, co zrobisz, jak już dotrzemy do Kanady?
Ciekawe, jakiej opcji nie mam odkrytej.
Jakoś nie myślałem o tym. Nigdy nie byłem wolny. Wolny. Lubię to słowo.
Ja lubię ciebie.
Ale jeszcze nie wiem, co ono znaczy.
W tej całej historii to właśnie Luther jest najfajniejszy.
Masz jakiekolwiek wspomnienia z przeszłości? Sprzed zlatki?
Nie. Mój model stworzono do przenoszenia ładunków. Mogłem pracować w dokach albo w fabryce. To, kim byłem, nie ma znaczenia. To nie byłem ja. Kara, czy ty nigdy nie zauważyłaś, że Alice jest inna?
Tak, oczywiście. To naprawdę cudowna dziewczynka.
Nie o to mu chyba chodzi.
To znaczy nie mam zbytnio <laughs> porównania, ale myślę, że jest wyjątkowa.
Ojoj. Ojoj. Nie jesteśmy chyba sami. Chyba. Nie no, lecimy dalej.
A wy to kto? Czego chcecie? Zostawcie nas!
Nie bójcie się. Nie skrzywdzimy was. Jesteśmy jak wy. My jesteśmy Jerry. Pracowaliśmy tu przed zamknięciem parku.
Wszyscy są tacy sami.
Nie chcieliśmy was wystraszyć, ale czasem ludzie przychodzą nas bić, więc sprawdzamy, kto tu jest. Co tutaj robicie?
Szukaliśmy tylko schronienia na noc. Jutro stąd pójdziemy.
Dziewczynka. Od dawna żadnej nie spotkaliśmy. Dzieci uwielbiały się z nami bawić. Jest smutna.
Te ostatnie dni były dla nas trudne.
Możemy jej coś pokazać. Coś fajnego. Spodoba jej się. Chce zobaczyć?
Ona chyba raczej...
To niech idzie z nami.
Alice, nie wiem, czy to najlepszy pomysł.
No chodź, Kara!
Są creepy.
Chyba nie masz większego wyboru.
No ale no nie mają żadnego powodu, żeby chcieli tam coś zrobić złego, co nie? Tylko po prostu są creepy, bo tacy są.
Zapraszamy!
Akurat ona działa.
Mała może wchodzić na pokład. Nasza karuzela zaraz ruszy!
No leć. Sama se nie umie wsiąść. Jak ta dzisiejsza młodzież. Taka niesamodzielna. Ja na miejscu Alice nie cieszyłabym się, w sensie czułabym się strasznie, że jako jedyna jestem na jakiejś karuzeli i wszyscy się na mnie patrzą.
Pierwszy raz widzę, żeby się uśmiechała.
Tylko na mnie.
Ostatnio nie miała wielu powodów do radości.
W sensie ja w ogóle bym prawdopodobnie tam nie weszła jako dziecko, bo po prostu bym, nie wiem, się pod śniegiem schowała i udawała, że mnie nie ma, co nie? No tylko ja widzę coś w tym dziwnego, niepokojącego. Wiadomo, to też inne czasy, kompletnie inna sytuacja niż taka, która mogłaby się podobna stać w normalnym życiu. To i tak uważam, że trudno, żeby taka sytuacja się stała, ale uznajmy, to jednak jest w tym coś niepokojącego. Okej. To był dość w sumie długi o Boże, długi <laughs> rozdział na tą grę. Jak na tą grę. Teren. Dobra. Zbadaj zamarzniętego Jerry'ego. No, tak właśnie. A, Jerego. No, w sumie tutaj bardzo typowo. Jakaś chroni Alice. Zgaś ogień, wyciągnij patyk z ognia. Złap broń? Nawet nie wiedziałam, że były takie opcje. Spytaj. Groźba. Praktycznie, no, praktycznie nikt nie groził.
Okej, no i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że tym razem o niczym nie zapomniałam i będzie w miarę ok jakości ten filmik. Więc do następnego. Bywajcie.